Witajcie na kanale, drugi odcinek naszego podcastu. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat meczu Real Madryt-Mallorca, piąta kolejka La Liga, a ze mną jest oczywiście...
Cześć, Rafał Sierchej.
Siemanko, Mekoro.
Dobra, no to porozmawiamy sobie. Pierwsze pytanie ogólnie o mecz, jakie macie odczucia, wybór składu na mecz z Mallorcą, środek pola, ten wybór Ancelottiego, no i Eden Hazard ataku. Jak oceniacie jego grę i występ przeciwko Majorce?
Ja byłem zaskoczony wyborem środkowej linii przede wszystkim, bo nie spodziewałem się, że zagramy bez Tchouaméniego, biorąc pod uwagę, że Mallorca ma takiego napastnika, jakim jest Vedat Muriqi, który wygrywa praktycznie każdą głowę i jedynym z naszych pomocników, który mógłby o nią powalczyć, jest właśnie Aurelien. To mnie zaskoczyło pod tym względem. Fajnie, że Ceballos dostał szansę, no i tą szansę niewątpliwie wykorzystał, bo nigdy go nie widziałem tak walczącego, tak jeżdżącego na tyłku. Agresja, wślizgi, doskok, to nie było tylko rozegranie, to było to wszystko, z czego go nie znaliśmy tak naprawdę. Kroos zagrał swoje spotkanie, tutaj nie ma jakiegoś większego, nie ma co się za bardzo rozwodzić nad tym tematem, on po prostu zagrał dobrze, a Fede to Fede, Fede gra wszędzie, Fede jak trener się pyta, czy zagra w piłkę, to mówi tak.
Też zdziwiło mnie trochę to, że Tchouaméni nie zagrał, bo tak naprawdę jest to małolat, który może grać wszystko. No ale zakładam, że Muriqi miał się opiekować Rüdiger, który w pierwszej akcji już odpalił swoje i tam zabawił się z nim jak z dzieckiem. Muriqi tam chyba był spalony, prawda? Czyli by się skończyło i tak wesołym oberkiem, ale mimo wszystko no, błąd kolejny, bo on już taki miał bodajże z Almerią, prawda? Gdzie bramka padła. No i co? Myślałem, że właśnie zagra Tchouaméni, a na lewej obronie na przykład wyjdzie Alaba, tylko że wtedy to musiałoby otworzyć miejsce dla Nacho, ale no mniejsza z tym, myślałem, że to właśnie Alaba będzie bardziej odpowiedzialny za rozegranie tam z lewej strony, no, ale wyszło jak wyszło. Szkoda mi Hazarda trochę, no bo <laughs> tam widzę pojazd na Twitterze jest równy po nim, a tak naprawdę on nie zrobił nic złego. Tam Mallorca się strasznie zamknęła w polu karnym, wychodzili tylko Kanginem do przodu i właśnie Muriqim, no i tam nie było za dużo miejsca. Ludzie oczekiwali, że on, nie wiem, będzie brał tych obrońców na plecy, że będzie, nie wiem, jakoś Lewandowskim tam dosłownie plecami do bramki, no ale niestety, no, było jak było.
No dokładnie.
No właśnie mi się nie podobał ten pojazd po Edenie, bo on moim zdaniem nie zagrał tak źle. On starał się trochę grać właśnie jak Benzema i to był moim zdaniem jego błąd, bo za dużo starał się grać tyłem do bramki, a za mało przodem do bramki. Ale jeśli chodzi o tą wymienność pozycji w ataku, w trakcie gdy on był na boisku, to ona naprawdę mogła się podobać. I tak patrzę sobie jeszcze na jego statystyki, to stworzył dwie szanse, Miał jeden strzał, w miarę okej celność podań, więc naprawdę to nie są złe statystyki. Patrząc na to, jak on grał przez ostatnie kilka sezonów, to myślę, że nie zagrał tak źle, jak się o tym mówi.
No on robił wszystko, dosłownie wszystko, żeby po prostu tą piłkę utrzymać i troszeczkę rozegrać. Mnie tylko wkurzyła jedna rzecz, nie chodzi o Hazarda, tylko o Rodrygo i Viniciusa, bo tam było widać troszeczkę taki tryb sępa oni sobie włączyli. No nie podawali temu Hazardowi.
<laughs>
Grali tylko i wyłącznie na siebie, no i niestety gdyby troszeczkę więcej ufali może Hazardowi, to może i by skończył z jakąś bramą. Ancelotti powiedział, że po zmianie Hazarda i po wejściu Rodrygo do ataku zaczęli grać troszeczkę lepiej, więc tutaj też nie wiem, czy całkowicie się podobał w grze Hazard Ancelottiemu.
Dla mnie jest to też taka kwestia, że te automatyzmy, które rok temu zbudowali sobie Rodrygo, Vinicius z Valverde i z Benzemą i tak dalej, sprawiły, że Hazard trochę się dublował z nimi pozycjami, prawda? I dlatego schodził o wiele głębiej, schodził jeszcze dalej, zbliżał się właśnie tam w kierunku Kroosa i próbował się cofać, a widać, że oni już tam między sobą tą gierkę mają taką ustaloną, prawda? No i to, co rok temu zarzucano Carletto, że nie rotuje i że nie dlatego nie rotuje, że ktoś jest zmęczony czy jest w tym stylu, tylko żeby ci z drugiego szeregu też mieli później ten rytm meczowy, a Hazard go ewidentnie nie miał i nie dostawał zaufania, nawet w tym sezonie przecież on dopiero teraz gra swój praktycznie drugi mecz, prawda? Tutaj ta końcówka, znaczy końcówka, no wejście za Benzemę, gdy był kontuzjowany i teraz ten mecz w takim wymiarze czasowym, jaki dostał, no ale też ktoś mówi, no Carletto od razu go zmienia jako pierwszego, czyli widzicie, no popełnił błąd i Hazard jest słaby, no dobra, ale Mendy też szedł, prawda? Zmienił ustawienie Carletto i zaczął nowy mecz, prawda?
Mendy był moim zdaniem słabszy w tym meczu niż Hazard, jeśli mówimy tak ogólnie o całej...
Błąd przy bramce, prawda?
Tak, no on go nie powinien kryć przede wszystkim, no bo tam powinien być Rüdiger, tak jak mówiłeś, a nie Mendy.
Dokładnie.
Mendy okej, jest dobry w defensywie, nawet bardzo dobry, ale jak ma chłopa, który ma prawie 2 metry, to no, nie doskoczy, nawet jakby chciał, bo nawet nie wyskoczył do tej piłki, ale Muriqi był nad nim z 30 centymetrów, to musiałby być Bartoszem Kurkiem, żeby tam złapać zasięg do niego.
Słuchajcie, takie może trudne pytanie, bo kto ma większy wpływ na grę Realu Madryt w tym sezonie? Fede Valverde czy Vinicius?
Ciężkie pytanie.
Nie, no moim zdaniem bardzo proste. Vini. My prędzej oglądalibyśmy dobry Real Madryt bez Fede niż bez Viniciusa i to jest moim zdaniem niepodważalne. Bo to nawet nie chodzi o to, że on strzela gole i robi asysty, tylko o kreowanie gry, o to, że on związuje sobie czasem trzech, czterech rywali, da przerzut na drugą stronę i tam naprawdę są połacie wolnej przestrzeni. Fede jest dobry w grze wertykalnej takiej, z piłeczką do przodu, z ciągiem na bramkę, jest bardzo uniwersalny, jest topowym pomocnikiem absolutnie, ale myślę, że lepiej Real grałby bez Fede niż bez Viniciusa.
Dla mnie to jest pytanie, czy kochasz bardziej mamusię, czy tatusia? Bo tak naprawdę obaj grają wszystko u Carletto i to, co wczoraj było widać szczególnie, czyli to robienie przewagi, wygrywanie pojedynków 1 na 1.
<laughs>
No Valverde nie wiem, ile tam pojedynków już wygrał, bo to był dramat przy tej akcji po prostu, co on tam zezłomował tą całą obronę, pomoc i wszystkich. I do tego jeszcze dochodzi Rodrygo, który tak samo wczoraj, co on robił w tych pojedynkach 1 na 1, no po prostu nie wiem, no szok. No, nie, ciężko wybrać. Dla mnie ciężko wygrać. Tak, Vinicius robi teraz lepsze liczby, ale Valverde jest no, spychaczem, koniem, nie wiem jak to można nazwać.
Tym, że Fede jest koniem i tak dalej, co nie? Ale jeśli no już Kamil kazał wybrać, więc trzeba było wybrać. Moim zdaniem Vini jest ważniejszą postacią, mimo wszystko.
Valverde w tamtym roku mówił, no tam się dużo pisało w gazetach, że jest smutny, bo nie gra i w ogóle, ale w tym sezonie to po prostu no, podstawowy zawodnik, tutaj nawet nie ma o czym mówić, jest klasa sama w sobie. Słuchajcie, a odblokowaliśmy wreszcie prawą stronę, gramy teraz prawą stroną troszeczkę częściej niż w tamtym sezonie. Rodrygo wskoczy do tego składu na prawą flankę, czy jednak nadal Valverde będzie się trzymał tej strony?
Ta prawa strona była odblokowana już od początku tego sezonu, zarówno jak grał Fede i zarówno jak grał Rodrygo. Zresztą już koniec poprzednich rozgrywek pokazywał, że tam się tworzy coś fajnego, bo Rodrygo tam od kwietnia ma naprawdę imponujące liczby, jeśli chodzi o te udziały przy golach i grał raz na lewej, raz na prawej, bo tam Vini odpoczywał w końcówce sezonu przed finałem Ligi Mistrzów. No ale patrząc na najważniejsze gole nasze w poprzednim sezonie, no to mamy wrzutkę Carvajala na Rodrygo i mamy wrzutkę Valverde, znaczy wstrzelenie piłki w pole karne Valverde na Viniciusa i to są dwie akcje wykreowane na prawej stronie.
Smutny Marek na ławkę i nawet Lucas Vazquez potrafi grać w piłkę.
Smutny Marek na trybuny albo do innego klubu.
A jak oceniacie tą złość Marco Asensio?
Też zgoda.
Uzasadniona?
No szkoda, że siedział na ławce, no bo mógł siedzieć na trybunach.
Albo mógł siedzieć, nie wiem, w jakimś innym klubie, na przykład w Getafe.
Uwagi wtedy. No.
Sam sobie spisał ten los tak naprawdę, nie? No bo cały sezon, całe lato i trochę ta końcówka sezonu też cały czas opowiadał o tym, że nie wie, gdzie trafi, nie wie, jaka będzie jego przyszłość, czy odejdzie, czy podpisze. No i koniec końców został chyba ostatnim wyborem, jeśli chodzi na prawą stronę. Ja bym to się zastanawiał.
No nie no, ale ludzie kochani, pamiętacie tą wypowiedź nie Viniciusa, tylko Asensio o tym, że nie można że on nie będzie ciągnął wózka, bo jest za młody, no to niech spojrzy teraz na Viniciusa i Rodrygo, którzy ciągną wózek, a są w podobnym wieku.
Tak. No trochę wstyd. Trochę wstyd. A czy Real kolejny raz, kolejny sezon zabija rywali intensywnością? Pintus znowu wygrywa w tym sezonie.
Tak, moim zdaniem zabija rywali intensywnością, ale szczególnie w drugich połowach, bo to jest tak, jak był tytuł pomeczówki na portalu realmadryt.pl po meczu z Celticiem, podpuścić i skasować. Real gra przez 60 minut, tak sobie klepie, podają, tutaj może coś wpadnie, może nie wpadnie, a potem włączają tryb Pintus i rywal nie ma nic do powiedzenia tak naprawdę.
Ale to jest mega widoczne, prawda? To te ostatnie minuty, ta druga połowa, i to w tamtym roku z PSG i w ogóle, no przecież to jest niesamowite, jak my jakby rozkręcamy się, to jest ten tryb Saiyan, nie? Im dłużej walczysz, tym jesteś lepszy na tej zasadzie.
Intensywność intensywnością, ale jest ten taki spokój. Mi się wydaje, że to jest to, co chciał grać Lopetegui. On naprawdę chciał zbudować taką drużynę. Skończyły się irytujące wrzutki, dużo ruchu, cierpliwość w rozegraniu, doskakiwanie, gdy nie masz piłki, prawda, szybkie odbieranie i klepanie, ale nie dla samego klepania, bo jest pełno tego ruchu, prawda? Wszyscy się zmieniają pozycjami, to jest takie pokazywanie się, wygrywanie tych pojedynków 1 na 1, ale nie tylko, żeby od razu gdzieś zagrać, tylko cofnąć się, zrobić krok do tyłu, żeby później zrobić dwa do przodu. Fajnie, fajnie.
No wrzutek nie ma, to trzeba przyznać, naprawdę. Trochę zmieniliśmy ten styl i wczoraj nawet było widać.
A jak są, to całych fragmentów i jak wrzuca cross, to lepiej wyłączyć telewizor. Z wyjątkiem wczorajszej wrzutki do Rüdigera.
<laughs> No tak.
A jeśli chodzi o napastnika, no bo ta pozycja przy braku Benzemy jest teraz taka dosyć widoczna. Czy stawialibyście w następnych meczach? No, gramy z Leipzig, tak? Następny mecz w Lidze Mistrzów.
Tak.
Czy tam Hazard, czy jednak Rodrygo i Valverde na prawą stronę? To by bardziej działało?
Mamy gościa, który zarabia ile? 13 milionów euro? 14 milionów euro? Niech gra, niech już gra, niech pokaże coś tam i jak się odblokuje całkiem, to będzie bardzo dobrze. Do końca sezonu powinno mu się nic nie dać ze zdrowiem, płytka wyciągnięta, niech gra.
Ale wiecie, o co chodzi. W Lidze Mistrzów będzie troszeczkę inny mecz. Nie będzie taki zamknięty moim zdaniem. Będzie bardzo otwarty.
Tak, ja właśnie chciałem się odnieść do tego, bo oglądałem mecz Lipsk z Borussią Dortmund cały i Lipsk grał takim pressingiem w tym meczu, że to było naprawdę niesamowite i musimy spojrzeć na to, żeby stworzyć taki skład, który będzie jak najlepiej wychodził spod tego pressingu. I tutaj wydaje mi się, że Hazard może być lepszym wyborem niż Rodrygo. Wtedy Rodrygo gra na boku, a Fede, Tchouaméni i pewnie Modric. Tak bym zostawił tutaj tę piątkę.
Ale to śmiesznie teraz wygląda w tym sezonie, że mamy taką głębię składu, jeśli chodzi o środek pola, że tak naprawdę od tego, jak ustawi Carlo tą układankę tych trzech pomocników, tak my będziemy grać. Albo będziemy grać z Tchouamenim, który będzie no box to box tam biegał, rozgrywał, albo postawi sobie troszeczkę na Kroosa, Ceballosa, tak jak wczoraj, i Valverde, i to będzie też takie pomieszanie techniki z intensywnością. Także mi się wydaje, że Leipzig jednak troszeczkę bardziej defensywnie ustawi ten środek pomocy.
Znaczy, na pewno zagra Tchouaméni, no bo odpoczywa już 105 minut, tak, bo zszedł w 75 i 90 pauzy teraz, więc na pewno zagra Tchouaméni. Myślę, że Kroos dostanie odpoczynek, no bo jest po dwóch meczach, w których zagrał komplet. Modric odpoczywał, powiedzmy odpoczywał w ten weekend, bo dla niego odpoczynkiem jest chyba gra. No Ceballos, sam fakt, że Ceballos u nas jest szóstym pomocnikiem do wejścia, jest naprawdę kosmiczny, bo patrzysz na taki Betis, na taką Sevillę, na taki Villarreal, patrzysz na inne zespoły z innych lig i on tam byłby po prostu starterem w 90% zespołu byłby pierwszym pomocnikiem do gry.
Jakość, nie?
Znaczy wybór zawodników akurat nie jest aż tak ważny, co wydaje się głupie teraz, jak to mówię, ale to, jak reaguje Carlo, pokazuje, że on potrafi ten mecz całkiem odmieniać swoimi zmianami, bo wczoraj tak samo.
Carlo czy Davide?
Właśnie to zrobił. <laughs> Jeżeli syn tak dobrze tam kieruje swoim ojcem, to okej, ale ja zakładam, że to jednak głowa Carlo na każdym kroku i on potrafi zmienić ustawienie. My tego tak często nie widzimy, prawda, ale zawodnicy bardzo wysoko podchodzą, wymieniają się pozycjami.
Nie ma co się martwić, moim zdaniem, nie ma co się martwić.
No, wydaje mi się, że ten mecz z Leipzig będzie bardzo fajny, obfitował będzie w dużo bramek, szczególnie, że pierwszy mecz przegrali z Szachtarem u siebie 1-4. I teraz jak to oceniać? Najpierw z Szachtarem 1-4, potem z Borussią 3-0. Czy ten mecz będzie mocno otwarty, czy tym razem będą chcieli jednak troszeczkę inaczej podejść do naszego zespołu?
Jednak nowa miotła weszła, prawda, i między tymi meczami nastąpiła zmiana trenera.
Dokładnie, Marco Rose.
No i oni pewnie będą gryźli tą trawę, ale mam nadzieję, że jeszcze w Lidze Mistrzów to tak nie załapie.
My gramy na Bernabeu, prawda?
Tak, tak.
Tak, tak.
To by ta trawa nie była w takim stanie, w jakim była wczoraj, bo w niektórych momentach to wyglądało, jakbyśmy grali w Mielcu, a nie w Madrycie, szczerze mówiąc.
No słabo to wyglądało.
No, to nie wyglądało dobrze, a jeśli chodzi o ten styl Lipska, to myślę, że wyjdą na nas podobnie jak wyszli na Borussię Dortmund, czyli to będzie takie 20-30 minut po prostu pressingu wysokiego i dlatego potrzebny będzie Luka Modric, który po prostu będzie sobie tam przenikał przez te ich linie i wyprowadzał piłeczkę do naszych skrzydłowych.
No mnie ekscytuje ten mecz, bo jeśli oni będą próbowali nas zabiegać przez te pierwsze 30-40 minut, to nie chcę być w ich skórze już w końcówce meczu, te 20 minut, tak, kiedy my włączymy tryb Pintus i tam będziemy sobie siedzieć na nich.
W końcówce meczu.
No to było chyba wszystko na dzisiaj. To wszystkie moje pytania do Was. Bardzo Wam dziękuję za udział. No i oczywiście liczymy na dużo komentarzy, lajków, a oczywiście od Was zależy, od Was oglądających, widzów, czy będziemy kontynuować tą serię. Z tego, co ostatnio czytałem pod komentarzami, dużo, dużo fajnych komentarzy i chcielibyście tego typu podcasty słuchać, więc no, z naszej strony my chyba będziemy kontynuować to, prawda?
Ja jestem za.
Jak czas pozwoli oczywiście.
Ja za, a nawet przeciw.
<laughs>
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 Dobra, dziękuję Wam bardzo.
Dzięki, Hala Madrid.
Uważajcie na siebie.